Cześć kochani, witam Was na moim vlogu w kolejnym takim spontanicznym filmiku, bo w filmiku, który nagrywam w Sunshine Coast, jesteśmy tutaj na parę dni na takim odpoczynku i oczywiście po paru dniach stwierdziłam, że jednak warto zrobić takiego vloga dla Was o tym tutaj regionie Sunshine Coast, który jest na południu Queensland, dlatego że jest tu naprawdę pięknie w niektórych miejscach. A tu wejście na jedną z plaż w Sunshine Coast. Nie macie pojęcia, jak tu wieje i jaki to ma wpływ właśnie na temperaturę, bo ogólnie w słońcu jest tak upalnie, że mi w długim rękawie, długich nogawkach jest mega upalnie, ale w cieniu jest tak zimno, że ten długi rękaw i długie nogawki to jest za mało, wam powiem, ale pięknie jest, super ocean wygląda. A tam hen daleko w oceanie sobie skaczą wieloryby. Nie wiem, czy zobaczycie, pewnie nie, bo to co jakiś czas, co chwilkę, ale jest w sumie daleko kamera od oceanu, wiadomo. Ale tutaj jest sezon teraz na wieloryby, więc wystarczy generalnie spojrzeć w jakieś miejsce na oceanie i po prostu patrzeć, patrzeć i nagle zazwyczaj się tam gdzieś wieloryby zjawią. Wieje jak nie wiem, ale jest super piasek, jest taki miękki, że po prostu szok. Masakra, aż przyjemność chodzić po nim. Tutaj mamy, wiadomo, ocean, a zaraz Wam pokażę, jak wygląda nabrzeże, jak tutaj mają zabudowane. Nie ma wielkich wieżowców jakichś tak jak w Gold Coast, które jest stąd no tak z 2 godzinki jazdy, coś takiego. No może troszeczkę więcej. Tu jedna z ulic głównych w jednej z dzielnic Sunshine Coast. A tu kolejna plaża w Sunshine Coast, taka malutka. Pokażę Wam, jak to wygląda tutaj dookoła. Tam z dalsza widać jakieś budynki takie troszkę większe, ale to nie to samo właśnie co w Gold Coast. A tu naokoło, dookoła właśnie są takie choinki i budynki mieszkalne i hotele też, podejrzewam. Ale powiem Wam, że czym bardziej na północ właśnie tego Sunshine Coast jedziemy, tym bardziej mi się podoba. Więc jak ktoś będzie tutaj w Australii i będzie po prostu gdzieś w okolicach Brisbane Gold Coast, no to właśnie godzinka jazdy na północ od Brisbane jest to Sunshine Coast i myślę, że warto sobie tutaj przyjechać i zobaczyć taką spokojniejszą ogólnie część tego wybrzeża, powiedzmy południowego Queensland.
Pokażę Wam jeszcze tak na szybciutko te charakterystyczne dla Australii, bym powiedziała, choinki. Ja to nazywam na odwrót rosnące. Tutaj patrzcie na te choinki, krzywo rosnące, do góry mają bardziej te igły skierowane, gdzie my w Polsce wiadomo mamy na dół. I tutaj w południowym Queensland, gdzie my teraz jesteśmy, to jest to właśnie charakterystyczne. Te choinki, jest ich tu więcej, bym powiedziała, niż palm. No a u nas w tym tropikalnym Queensland, no to już jest wiadomo więcej tych palm niż choinek. A tutaj też jest kolejna część takiego małego centrum w Sunshine Coast. Przy ulicy to jest i po drugiej stronie mamy ocean, plażę, zaraz Wam pokażę. Tutaj jeszcze są restauracyjki i tutaj właśnie już jest plaża i ocean. Zobaczcie, jak tu ładnie na tej plaży. Taka ciekawostka tutaj to jest, że tu bliżej aparatu jest plaża Sunshine Coast, a tam po drugiej stronie, można powiedzieć, tej zatoki jest piasek należący do wyspy, która znajduje się tak naprawdę, zaczyna się tak naprawdę od Brisbane i ciągnie się aż tutaj. I tutaj patrzcie, jest dużo tych takich charakterystycznych dla południowego Queensland, bym powiedziała, bo ja to głównie tutaj mnóstwo tego w południowym Queensland widzę. Te takie palmodrzewa, no to pewnie nie jest taka palma typowa, ale jest to egzotyczne drzewo i powiem Wam, że tutaj tego jest o wiele więcej niż palm, takich tych typowych palm, których właśnie jest bardzo dużo u nas w Mackay.
Tu Wam pokażę kolejną plażę. To jest dalej Sunshine Coast. Więc tu jest naprawdę dużo różnych plaż. Bardzo dużo. Dobra, biegnę już na dół, <laughs> żeby zdążyć jeszcze na parę innych plaż i w parę innych miejsc, bo jeszcze troszkę tego Sunshine Coast mamy do zobaczenia. Dobra, lecimy, chodźcie. Malutki urywek kolejnej plaży. Znowu wieje. <laughs> Tu Wam pokażę taką ciekawą, fajną, nowoczesną dzielnicę w Sunshine Coast. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Oczywiście standardzik, te choinki. I nad wodą mają rezydencję. Takie też unity są. Ładnie to tu wygląda, bardzo nowocześnie i tak świeżo. A tutaj już mamy taką spokojniejszą część, zobaczcie, z parkiem i z taką zatoką portową dla statków. Ładnie to tu wygląda, naprawdę przepięknie. No i oczywiście jest tak spokojnie, nie ma wzburzonego oceanu tutaj, wiadomo. Nie wieje za bardzo, więc jest naprawdę teraz też cieplutko. Super. Teraz wspinamy się na jakiś punkt widokowy, na górę, na jakąś latarnię. Ciekawe, czy Jamie się wspnie. <laughs> Humorek średni. Ale tam niby jest jakiś fajny widok, więc pokażemy Wam, jaki widok z tej latarni. 3, 4, woo! <laughs> Jej, już jesteśmy prawie na górze! Wow, ale super! Pięknie widać ocean szczególnie i te fale wpadające na plażę, super! No rzeczywiście z góry jednak widok na plażę, na ocean jest zupełnie inny.
Piękny widok z góry, naprawdę super, szczególnie na ten taki potężny ocean z tymi potężnymi falami. No niesamowicie to wygląda. My już schodzimy z miejsca widokowego z latarni, idziemy sobie na plażę, więc pokażemy Wam, jak wygląda tutaj kolejna plaża w Sunshine Coast. Zaczęło nam teraz padać, a mieliśmy jechać na plażę, więc zobaczymy, ale mamy nadzieję, że się wypogodzi, jak tam dojedziemy. Tu mamy już wejście na plażę w Mooloolaba. Zaraz Wam pokażę tutaj, jak to miasteczko Mooloolaba wygląda właśnie nad plażą. Tutaj już mamy wejście na samą plażę. A tutaj pójdziemy dalej, tu jest deptak i kawiarenki, restauracje. Dobra, tata nam <laughs> uciekł, idziemy już szybko na plażę. I patrzcie, tutaj wyszliśmy na taki malutki punkt widokowy, na tą właśnie plażę w Mooloolaba. I pięknie to wygląda. I wchodzimy już na tą plażę w Mooloolaba. Tu się dzieje już więcej, zobaczcie, więcej turystów, plażowiczów. Wieje oczywiście niesamowicie. Tu mamy widok z innej strony na plażę w Mooloolaba. Zobaczcie, jak tu pięknie. Tam są właśnie knajpki też i deptak. Jeszcze jeden nad samą plażą. Zaraz Was tam wezmę. No a tutaj oczywiście już plaża. Tak, a więc my teraz idziemy już na spacer po plaży, bo Jamie musi się wybiegać przed rzepką. I powiem Wam, zaraz pokażę, że połowa plaży praktycznie jest mokra od przypływu, bo teraz jest odpływ. <laughs> Więc był przypływ, zmoczył praktycznie cały piasek i teraz jest odpływ. Idziemy sobie teraz właśnie tą promenadą nad samym oceanem i jest naprawdę, słuchajcie, warto i pięknie, przecudownie, naprawdę.
Patrzcie, jak tu pięknie mają takie hoteliki, budynki. To też jest wszystko nad samą plażą tutaj. Super to wygląda. Choineczki charakterystyczne.
Mommy, mommy.
Tak sobie spacerujemy, spacerujemy i zaraz Was zarzucę mnóstwem zdjęć. Jesteśmy dalej nad plażą, ale już teraz bardziej tak w tej takiej miejskiej części można powiedzieć, bo przed chwilą szliśmy tym typowym deptakiem nad samą plażą, a teraz już idziemy kolejnym deptakiem dalej troszeczkę od plaży, ale też blisko, więc pokażę Wam, jak to tu wygląda. Powiem Wam szczerze, słuchajcie, że mega mi się podoba ta część właśnie Mooloolaba. Jak będziecie tutaj gdzieś blisko właśnie Sunshine Coast, będziecie chcieli odwiedzić tutaj Sunshine Coast, pełno mam piasku, to przede wszystkim Wam polecam właśnie tą Mooloolaba, dlatego że naprawdę przypomina to mega mi akurat Gold Coast. A Gold Coast, jak pewnie wiecie z wcześniejszego mojego filmiku, jest moim ulubionym miastem w Australii i w ogóle ogólnie chyba jakie do tej pory widziałam, bo jest piękne właśnie połączenie plaży, życia takiego beach style life z budynkami olbrzymimi. A tutaj w Sunshine Coast w Mooloolaba, tutaj właśnie też jest tak jakby troszeczkę tego Gold Coast, czyli też jest piękna plaża, super deptak nad plażą. No i są te budynki, które już może nie są aż takie wysokie, ale też są w miarę fajne i powiem Wam szczerze, że taki spokojniejszy troszeczkę tutaj styl życia jest niż w Gold Coast, mniej turystów i przez to może nawet bardziej ciekawie, jeżeli ktoś nie chce takiej typowo turystycznej miejscowości jak Gold Coast, to może sobie właśnie tutaj w Sunshine Coast, w Mooloolaba spędzić czas i jest naprawdę przepięknie i warto, polecam Wam. Ale zobaczcie sobie mój filmik z Gold Coast, u góry Wam tutaj podlinkuję i w opisie filmiku też. I będziecie mogli sobie porównać właśnie, jaka jest różnica między Gold Coast a Sunshine Coast. Idziemy teraz na plażę w Alexandra Headland, się ta część Sunshine Coast nazywa. Tak tutaj ta plaża wygląda też pięknie. Tu widać tak mniej turystycznie jest, ale też przepięknie.
My już powolutku jedziemy też do domu po parodniowym pobycie tutaj. Myślę, że Wam się odcinek podobał, mam nadzieję. I mam nadzieję, że jak ktoś z Was będzie w Queensland kiedyś, to zajrzycie tutaj do Sunshine Coast. Szczególnie tę część Mooloolaba Wam bardzo polecam. No a jak Wam się odcinek podobał, to oczywiście Was zachęcam do lajkowania go, nie zapomnijcie. No i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa!